Czuję, że to właściwy beat jest, by napisać tę zwrotkę o szczerej miłości. Prosty love song z energią, radością. Mówię to, choć nie proste, miłosne drogi są.
Powiedz nam, jak to się stało, że ktoś z zagranicy postanowił napisać dla ciebie utwór, żebyś wykonał go przed milionową publicznością na Eurowizji?
Cała sytuacja była bardzo spontaniczna. Jeszcze w poprzednim roku, pod koniec poprzedniego roku odezwał się do mnie mailowo producent z Wielkiej Brytanii, Ash Hackley, który ma studio Hit My Heart Song, z propozycją właśnie wyprodukowania dla mnie utworu na Eurowizję. Byłem zaskoczony tą wiadomością, nie do końca też przekonany do tego wszystkiego, ale postanowiliśmy współpracować, wybraliśmy wspólnie najlepszy utwór, utwór, który najbardziej będzie odpowiadał mojej charyzmie i temu, co chcę zaprezentować. No i tak oto mamy utwór pod tytułem You Look Good, który zakwalifikował się do Eurowizji w tym roku.
I think you're gonna walk away. Darling, don't you wanna stay? I love your blue dress. I'm really falling for your blue dress. They say you're always first to run. My love, it's only just begun, begun. So don't be telling me, telling me.
Na co dzień wykonujesz reggae. Jak ten utwór pasuje do tego, co ty wykonujesz? W jakie klimaty uderza?
Jest to utwór na pewno bardziej komercyjny niż muzyka, którą robiłem do tej pory, ale tak jak zawsze mówię, staram się nie ograniczać i nie szufladkować, bo interesuję się ogółem muzyki i staram się śpiewać po prostu to, co czuję odpowiednie, że jest odpowiednie dla mnie i co czuję sercem, więc nie za bardzo chciałem się ograniczać odnośnie stylistyki. Nie wiem, co na przykład wydam już po Eurowizji. Na pewno nie porzucam żadnej stylistyki, w której słyszeliście mnie do tej pory.
Tak jest, One Love Blessa, ja Olaf Bressa. Młody lew. Nieraz zdarzało się, że nie wiedziałem, co robić. Doszedłem do wniosku, że najważniejsze to obrać sobie cel. Obrać sobie jakąś ścieżkę i podążać nią bez względu na wszystko.
Jakie szanse ma ten utwór na Eurowizji? Czy będzie to jakiś taki gwóźdź tej Eurowizji, który gdzieś przyćmi inne utwory? Jak to widzisz?
Ciężko mi to określić. Dzisiaj zapoznawałem się z resztą kandydatów na Eurowizję.
Mam ogromną nadzieję, że ten utwór odniesie jakiś właśnie komercyjny sukces, bądź uda mi się właśnie, tak jak powiedziałeś, przyćmić rywali. Jestem pewien, że jest to naprawdę dobry utwór pod względem produkcyjnym. Wiem, że to go ratuje. Mam nadzieję, że moja osobowość, którą pokażę wykonując ten utwór, dołoży do tego swoją część i wszystko zaprezentuje się jak najlepiej. Myślę, że są jakieś szanse na to, że ten utwór będzie fajnie odebrany.
Dziś niedoświadczeni życiem musimy iść, by dotrzeć gdzieś chciałoby się na szczycie skończyć, ale powiedz, gdzie to jest.
18 lutego eliminacje krajowe się rozpoczynają. Powiedz mi, jak widzisz swoich rywali? Czy kogoś się obawiasz?
Na ten moment nie obawiam się nikogo, bo nie podchodzę też do tego konkursu jak do ringu, jak do walki. Chcę się sprawdzić. To, że dostałem się do tych krajowych eliminacji, już o czym świadczy. Jest to dla mnie naprawdę przeogromny sukces. Muzycznie mogę powiedzieć, że największy do tej pory. Także tak jak mówię, podchodzę do tego na luzie, zaprezentuję się jak najlepiej potrafię. Nie jadę tam rywalizować i bić się na muzycznym ringu.
Powiedz mi, czy jest coś takiego jak przepis na dobry utwór na Eurowizję?
Według mnie nigdy nie jest tak, że liczy się tylko tekst czy melodia, czy na przykład sama osobowość. To musi być piękny całokształt, który po prostu porwie ludzi i ludzie będą chcieli to oglądać, słuchać. Na ten moment nie mam pojęcia, czy jest jakiś przepis na konkurs eurowizyjny. Może będę w stanie powiedzieć coś więcej po całym wydarzeniu, jak znajdę się już w środku tego konkursu.
Ile to już lat, gdy reggae w Polsce weter wysyłają załogi MC bandy wprost na scenę. Młode podziemie wychodzi z ciemności, wciąż ten sam słodki powiew wiatru dobrą nowinę niesie.
Jakie są twoje początki z muzyką? Od kiedy w ogóle śpiewasz i w jaki sposób trafiłeś w ogóle do Mam Talent?
No, śpiewałem od dziecka tutaj lokalnie w Kaliszu na wszelakich konkursach i gdy miałem 12-13 lat, z mojej strony pojawił się pomysł, żeby pojechać właśnie na casting do programu Mam Talent. Była to wtedy czwarta edycja. Namówiłem na to rodziców, również pojechaliśmy bez żadnych większych oczekiwań. Zaprezentowałem się tak jak to robiłem na co dzień tutaj w lokalnych konkursach. Zostałem tam bardzo dobrze odebrany, zauważony i właśnie te piosenki, które prezentowałem i moje występy zaprowadziły mnie aż do finału tego programu.
No, byłem wtedy dużo młodszy, może nie do końca wiedziałem, czy faktycznie chcę się zajmować jeszcze muzyką, czy może znajdę sobie coś innego, czy faktycznie to chcę robić, ale od programu Mam Talent sukcesywnie dążę w tym kierunku, bo sprawia mi to ogromną przyjemność i czuję, że mogę to robić i potrafię to robić.
Jakie płyty czy utwory masz już na swoim koncie?
W 2015 roku własnym sumptem wydałem epkę, na której znajdowało się kilka utworów w stylistyce właśnie reggae. W środowisku, jak i poza została bardzo dobrze przyjęta. Były na niej autorskie teksty, jednak nie autorska muzyka. Zanim jeszcze dowiedziałem się o tym, że wezmę udział w konkursie Eurowizji, brałem się już pomału za produkcję całkiem własnego materiału na płytę. Nie wiem, jak to się teraz dalej potoczy, ale mam nadzieję, że po tym konkursie ujrzycie mnie już w jakiejś fajnej, nowej odsłonie. Witam kochani bardzo serdecznie z pięknego kaliskiego parku, z tej strony Olaf Bressa. Udało mi się dostać do konkursu Eurowizji. Będę konkurował z innymi wokalistami z Polski. Jestem w oficjalnej dziesiątce. Program będzie emitowany na antenie TVP o godzinie 20:30. Wystąpię z piosenką You Look Good, którą możecie odsłuchiwać na moim oficjalnym kanale na YouTube. Liczę na wasze wsparcie i na wasze głosy. Do zobaczenia w telewizji. Bądźcie ze mną, wysyłam dużo pozytywnej energii. Dziękuję serdecznie. Calisia.pl.